Cześć, siemanko, dzisiaj robimy obiad, tanie obiady znowu, czyli mamy tutaj pieczarki, kluski takie i zrobimy te kluski w sosie pieczarkowo-śmietankowym. Jeszcze cebula, nic drogiego, a naprawdę będzie pysznie, także robię, wiele składników tutaj nie mam. Mam jeszcze fiksa do tego i może go użyję, może nie, zobaczymy. Tak to mniej więcej powinno wyglądać. A tutaj z jakimś mięsem chyba jest, a ja robię bez mięsa, dobra. Tutaj już tam się smażą pieczareczki razem z cebulką. Cebulkę pokroiłem w paski. Później to trochę doleję wody, tego fiksa i na końcu dopiero te kluski. Jak już się ładnie wszystko podsmażyło, dolewam fiksa. Teraz jak już nam się to gotuje, dolewamy śmietanę. Myślę, że tyle. Dobrze, dodałem teraz śmietany, czekam aż to wszystko ładnie się połączy. I dodam już te kluski, żeby to się razem smażyło. Albo gotowało, jak to, jak to woli. Jak widzicie, piękny kolor teraz to ma. Spróbuję tylko, czy dobre. Tak, nic więcej nie trzeba. Można już dać te kluski. No i dodajemy do tego teraz kluseczki. I wszystko razem mieszamy. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Oczywiście kluski były z paczki, nie chciało mi się robić. No ale mam nadzieję, że też będzie dobrze. Dobra, czekam aż to się wszystko ładnie podgrzeje i już będę nakładał. No i tak wygląda mój obiad. Kluski w sosie śmietanowo-pieczarkowym, śmietankowo-pieczarkowym. A czy dobre? Myślę, że bardzo dobre. Próbowałem w trakcie robienia i jest mega. To jest taka wersja bardziej na biedno, czyli taka do pięciu euro. Ale jak ktoś chce, będzie smakowało jeszcze lepiej. Dodaję do tego pierś z kurczaka, smażę razem z tym i jest jeszcze lepsze. No nic, lecę to jeść. Wszystkiego dobrego. Zostawcie łapkę, zostawcie obserwację i trzymajcie się, cześć.